Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Jestem Chimek i zapewne, tak jak duża część z Państwa, byłem dzisiaj na zakupach w Biedronce. Być może nawet z kimś z Państwa się spotkałem podczas tych zakupów, a te osoby nawet tego nie wiedzą, co jest w sumie nawet trochę zabawne. Ale nie o tym chciałem, bo dzisiaj nie mam wcale do poruszenia miłych i wesołych tematów. Tak się bowiem składa, że nawet mnie, zaprawionego w bojach o najlepsze ceny, szokują niektóre liczby na paragonach. A proszę mi wierzyć, że kto jak kto, ale ja wiem, ile co kosztowało tydzień temu, miesiąc temu czy rok temu. A nawet jak nie pamiętam, to mogę zerknąć na archiwalne filmy na kanale Gazetki i Promocje i już wiem. I nie jest to wiedza, która jakoś specjalnie mnie raduje. Więc teraz, gdy mam okazję przejrzeć nową ofertę, na przykład Biedronki, to studiuję ją z wielką pieczołowitością, aby nie przegapić żadnej sensownej promocji czy przeceny. I tak też jest i z niniejszą ofertą, która będzie mi wielką pomocą w przyszłym tygodniu i mam nadzieję, że dzięki niej moje straszne liczby na paragonach nie będą już takie straszne. Państwu też tego życzę i mam nadzieję, że spotkamy się w sklepie, odchodząc od kasy uśmiechnięci i zadowoleni. Takiego też uśmiechu życzę Państwu przez cały trwający właśnie weekend i przesyłam pozdrowienia od naszych maskotek Alberta i Leonarda. Miłego dnia i do zobaczenia.